Witać was, ja być L J P L, a ze mną być Chudy.
Chudy, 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 fryzjerowy, cześć.
Tak, tak. I, i robimy, i robimy sufit. Rob, jep, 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 jep. Dobra.
No.
Koniec tego dobrego.
O.
Ła. Dobra. I teraz tak. My dzisiaj wyjść ee, stąd. Ja się bać, Chudy będzie pierwszy jak zawsze.
Łopatą.
Tak, łopatą będzie, będziemy bić.
Ale ty ciągniesz.
Ja nie ciągnę, po raz kolejny mówię, tylko ja przekładam.
Przekło... Prze, przełóż waść.
Tak. Prze- przerzucam, przerzutnia, przerzutnia.
No.
Dobra, cze, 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 cze.
No, ci, ci, ci.
Uwaga.
Siema, je.
Jep!
O, o, o.
O! To... Czekaj, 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 czekaj.
Gdzie jest to być?
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj.
Co? Gdzie jest to być? What the fuck?
Poczekaj. Bo ja nie być pewny, czy my tam iść, czy nie iść, czy iść, nie iść.
Ty patrzeć!
Co? What the fuck is... Wow!
Idź tutaj, o, kutas.
O! Święty, święty putas.
Kutas.
Dobrze, że nie zielony. Dobrze, że nie zielony, bo bym, bo by się wkurzyć.
Wiedzieć, ja wiedzieć, ja widzieć na YouTubeku.
Co?
Kuta apokalipsa.
Co? Kuta poka... Co?
Kuta apokalipsa.
O Jezu.
To się zbliża.
Patrz, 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 dzień, dzień, patrz. O, czołenia, la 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 la.
Nie, nie.
No.
Mniana.
To być stare, dobre czasy.
Dobry, to tak, no.
Dobra, dobra, ale, ale...
Ej, w ogóle, ale owca. A, owca by, cześć.
Ale ty, ale ty idziesz pierwszy, bo ja, bo ja się bać. Dobra.
Dobra, ja mam łopata, ja się nie bać.
Jep, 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 a ja sobie skaczę po schodkach. Jep, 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 a, jep, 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 jep.
O, ale ciepełko, grzeje w boczki.
Tak w ogóle patrzę, że tu przecież tu, tu jest lawa, ja, jak lawa, ale lawa zawsze być tam, o nisko, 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 a tu jest wysoko. Co?
Solarka.
No i, e, e, e.
Opalać jedna i druga strona. Mm.
Nie mogę bić, no. I do pajasiu. Ujejku. Patrz, patrz, patrz. O. Magiczny dywan.
The fuck. Nie, to być ciełko.
Magiczny dywan, pa. No, szkiełko, patrz. Jep. O Jezu. <laughs> Ja nie, ja nie mieć, ja nie...
Uważać.
O, dobrze, dobrze, dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, no to, to, to idziemy dalej.
Ty. The fuck!
What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck?
Pomocy!
Aaaa!
Łopata nie, nie wystarczyć.
What the fuck? What the fuck? What the What the fuck? O, bij, bij go, bij go, czekaj, a, od drugiej strony, czekaj, od drugiej strony, od dupy strony, czekaj. A, ty kurna, białe kutasy.
E.
A, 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 Boże, o Boże!
E.
A! What the fuck is going? A, dupę, a, o Jezu, a, o Jezu, a, o Jezu, a, o kurna, a, a, kurde, a, nie!
Ła.
Bij go, bij go, bij, ciula, bij, ciula, bij!
Biwo.
Czekaj, dookoła, czekaj, ła, o fuck, o nie, czekaj, chudy, uciekaj, chudy, uciekaj, uciekaj, chodź tu.
Ja to się bić. A, nie dam się. Nie, nie boję się. Jej. Nie, nie boję się.
Chudy, chodź tu do lasu. O Boże, gonią mnie, ciule, ciule, ciule mnie gonią.
Ej, tak.
E, e.
Pozdrawiam was ciule.
A, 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 gin, gin, tutaj, a, a, co tu się dziać?
O. Gdzie ty być? Gdzie ty być?
Chud apokalipsa!
Ja wiedzieć, że to być prawda.
Aha! Chudy, chodź, szybko, chodź tu, chudy, szybko, uciekać.
Być.
E, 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 e.
Gdzie?
No tu!
Gdzie? Nie widać cię.
No tu daleko, tu, na, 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 to, na ten, ten most, no. Eee.
Ja biec. Ja biec prosto.
Chudy, szybko, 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 patrz, ty patrzeć, ty patrzeć, ile tu pająków być.
Cały czas. Widzieć. Ja cię je.
Co to kurde być?
A kutacza widać.
Gdzie?
No tam. Tego wielkiego.
No właśnie patrzeć, ale to takie, takie, ale, ale, ty, ja, co, co to, tu, co, co to być, no? No, no tu, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, ta, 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 ta.
Ja nie widzieć, ale to być chyba pułapka. O, ja widzieć co?
Osiem, osiemset.
Widzieć co? Patrzeć, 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 patrzeć.
No co, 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 co?
Ej, ej, ej.
On wygląda jak ciapek.
Moje! Cześć!
A!
Cześć!
Ciapek dwa.
L J.
Co?
Mać. O.
Ja, te, ja też mieć kości. Ja mieć, ja mieć dziewięćdziesiąt, dwadzieścia.
Łap. Idź szukać.
Nie. Jaj, ale jaki podobny. Jaki podobny.
Patrz.
Dobra, czekaj, gdzie mój ciapek? To ja chcę twojego ciapka drugiego.
Tam być jakiś jeszcze chyba.
Czekaj, ja szukać, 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 szukać.
Tam być, widzę, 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 tam, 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 tam.
To być pająki. Au, ała, nie, ała, pająki nie, a, pająki nie, pająki nie, pająki nie.
Ile kości być?
Ała! Czekaj, czekaj. O, o, ja widzę ciapek, ja widzę ciapek, ja widzę ciapek. Ciapuś, ciapuś. Będziesz moim ciapuś. Chodź, masz, masz, masz. Jej, mam ciapka, mam ciapka.
A! Nie, ja zginąć, nie, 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 nie.
Nie gin, uciekaj, nie gin, uciekaj, no.
A,
Nie godzić banda zombia! Gdzie mój ciapek?
A gdzie mój?
Ciapek!
Chodź tu, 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 chodź.
O, o, to mój czy twój?
To mój, chodź.
A gdzie mój?
<laughs>
Ciapek!
Tu być, no blisko stać to tutaj, o.
Gdzie?
Tu. O tu, to.
Gdzie? Ale, ale ja już mieć ciapek, ja już mu dać kość. No nie.
No to ja, ja biorę jeszcze tego i o, o. I tego przygarnę, o, cześć.
Ciapek, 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 ciapek. O. Au! O, o, o! No, który mój no?
Ja mieć trzy ciapki.
Kuźwa!
<laughs>
Gdzie mój ciapek?
Jest na baby.
To mój? Mój, mój. O, mój, posiada. A, dobrze, chodź, chodź, ciapuś, chodź.
A gdzie trzeci?
Chodź, ciapuś, chodź, chodź, ciapuś, no chodź, ciapuś, no chodź, no chodź, chodź, chodź. O, tak, o, to, o, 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 o.
Tam.
No wiesz co, normalnie cię pokochałem, już cię pokochać, ja już, ja, ja cię kochać normalnie już, o. Ty byś, ty byś taki ładny.
E, tu nic nie być.
Poczekaj, ja z ciapkiem rozmawiam, no dwa, no. Kultury trochę.
E, czej. No, oh fuck.
Czekaj, no, o, ciapuś, słu- nie, posłu- Ciapek, posłuchaj ty mnie, siądź.
No, no, no. No, walicie mnie.
O tak, dobrze.
Macie mięsa, macie, macie mięsa.
Posłuchaj ty mnie, ciapuś. Ty musisz być bezpieczny i jak zobaczyć zielonego kutasa, to ty spierdzielać w pizdu. Bo kutasy zielone są niedobre. I one zabić mi pierwszego ciapka i ty musisz, jak go zobaczyć, to ty musisz tak spierdzielać szybko i, i krzyczeć mnie, wołać Edzi, Edzi, a ja do niego przybiegnę, nie? I ja go zabiję, ja go kością i, i mieczem walnę, rozumiesz, nie? Dobrze, no. To teraz masz jedzonko, o, o. Widzisz, on mnie kocha, on mnie kocha, ja cię też kocham. Chodź, teraz możemy iść.
Ja mieć małego ciapka. Jaki fajny.
Co?
Mały ciapek.
Jaki mały? Gdzie?
Mały ciapek, chodź tutaj. Tutaj mały ciapek. Eee.
Jak mały ciapek, no?
Malutki ciapek.
O, jaki słodki!
<laughs> Cześć. Ja.
Jaki to...
O.
Jaki fajny!
Jaki słodki.
Jaki fajny!
Dobra.
O, mój też go polubił.
Dobra, to co? Ej, tu nic nie ma.
Jaki... Ale, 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 jak, ale patrz, jak, jak on fajnie popierdziela. Jak, jak mały samochodzik. O, ciup, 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 ciup. No, ciup, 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 ciup. No, jaki fajny. Jaki on jest słodki. Normalnie, normalnie, normalnie aż mi łzy w oku się, normalnie, ach, ach, utopię swe łzy w ziemi.
Dać mu jeść.
O.
Czekać, pomóc ci.
A, o, ciemno. Ciemno jak w dupie.
No ta, a, a skąd wiesz, jak jest w dupie?
Oj tam, oj tam. Ty nie, ty nie pytać.
Okej.
To być, to być, to być złe wspomnienia.
Ja ci coś dać w prezencie.
Co? No.
Masz, przejedź się.
Jej, ale czym?
Eee, no właśnie.
A, czek, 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 ja, ja mieć pomysł, czek, ja mieć pomysł, czekaj. Kop, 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 kop. I, i, jep, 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 jep.
Co ty robić?
Zaraz zobaczyć, zaraz zobaczyć.
Nie biegnij za panem, nie, nie biegnij za nim, nie.
Zaraz zobaczyć.
Nie. Co ty robić?
A, patrz, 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 teraz będzie magia. O, jep, magia. I teraz będzie kolejna magia. O. No. O, jep, magia, uwaga. Jep, aha. I teraz ja dać to i dać to. I będzie magia, albo nie, dać to, o. I ja, ja, ja zrobić...
Mieć tyle. Zobacz, ile ja mieć, ile, ile ja mieć, zobacz, ile wrzucić, a.
Szpaner.
Hehehe. I zobacz,
O, a, a, ty, a ty mieć więcej tego, tego, tego?
Czego, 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 czego?
No tego, tego.
Nie, mieć tylko cztery.
Bo my zrobić tak, tak trasa, du, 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 du tam.
Ja myślę, że my, mój, mój, mój...
Ja mieć pomysł, czekaj, czekaj. Ja mieć, ja mieć drewno. Czekaj, ja z tego zrobić patyk. Ty, ty a ty nie czytać kiedyś, jak to się robić? Te, te, to, to, o, to, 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 o, magiczna, to, o, tak, zium.
My mieć musić takie żelazo.
No, no to mamy tu, o, o, i tu się przepalać, o.
I, i patyk. Patyków mieć, tak,
Ja, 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 ja mieć tak, patrz, o.
To miałem mieć drugi.
O, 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 widź, o.
To wyrzuciłeś.
Dwa i pół, o. Nie, ale ja nie wiedziałem, jak to się robić, no.
Ja już nie... Mm, dobra, to tak, ty łapać jajko. Łapać.
O. Jajko. Jep.
Łapać, łapać, łapać. Dużo pochodnia.
O, pochodnie. Jep, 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 jep.
Dobra. I ja jak się przepalić to, to zrobić.
Jep, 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 jep,
I achievement mnie tutaj grozić.
Muszę porozświetlać. O, dobrze. Teraz jest jaśno. O. Tu być E J i chudy. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep.
Co ty robić?
Patrz. Ha, tu być chudy L J.
Łapać. Nie mieć tutaj szesnaście.
O. Ja to położyć, ja to położyć.
Ja już umieć liczyć.
Jep, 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 jep. O. Jej, jak fajnie, potem, potem ty tu siedzieć, a ja cię pchać. Znaczy, popych. Nie, znaczy, kurde, nawet nie, pieprzony.
Wiedziałem!
Jasiu, nie, nie, nie ma mnie, nie.
Wiedziałem.
Głupie, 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 głupie. Ja nic nie mówić.
Łapać szesnaście.
No to co można tu... Ja będę sprawiać, że ty jechać. O, o, o. No. Ja cię piznąć i ty pojechać. O!
Aha.
Tak ja mówić, bo już jak ja mówisz, to ty się od razu śmiać i, i, i potem wy jakieś dziwne myśli mieć, a nie, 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 nie rozumiesz. No.
Ty walić, a ja...
Spierdzielać. O, jej, szesnaście. Jep, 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 jep. Ale ty, ale ty zrobić...
Robi, skoro i tak ty dojść tam... <clears throat>
No, ale ty, ale ty zrobić jeszcze to, to takie to, no, to, to. Yy, to, no. No, no. To magiczne takie gówno, co się jedzie tym, no.
um,
No wiesz, no.
um, a, tak.
O, ja znowu achievement atakować, no. Pistuś jeden, no. Na. No, szybciej.
Ja mieć łatwiejszy sposób, patrz.
Szybciej, czek, czek, no co?
Chodź.
O nie, noc zapadać. Szybko, co, co? No idę, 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 idę. Ale ty miał mały ciapek, popierdziela, patrz jak biegnie za tą, patrz, patrz, patrz. I merda ogonkiem, no. Ciep, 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 ciep.
Pyk.
Jakiś... <gasps> Łódka, ja też chcę, ja też chcę, ja też chcę do łódki. Ej, no czekaj na mnie, kurde. Idź, siulu!
Ho, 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 ho.
Ale tu patrz, jaka chmara tego wszystkiego.
O.
E, dobra, ja lecieć do tego, do, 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 do pieca, czekaj. I,
No nie, kurczaka się rozbiłem o kurczaka.
<laughs> Czekaj, o, a tu być dużo światła, tu być bezpiecznie. O, dobrze, ja zrobić te magiczne tak, uwaga, uwaga, uwaga. Yeah! Patrz, chodź tu. O. Chodź tu, chudy!
Nie mogę, walczę.
Chudy! No chodź tu.
Nie, wa nie mogę, umieram.
No chodź tu, bo sam... O, ciapek mnie popchnął, dawaj, no. No, no. No czekaj, ja tu siądę, dawaj, teraz ciapek, o, no, dawaj, ciapek, dawaj teraz. No, ciapuś. Ciapuś, no, o, dawaj, no, no, popchnij. No dawaj, no. No ja chcę jechać, no. Dawaj. O, popchnął mnie, a jaki mądry ciapek, o, jajko. Jadę, ja jadę, jej. You see me rolling. Ciapuś, popchnij. Ty on...
Nie, ciapek.
Chudy, chudy, chudy. Słuchaj, chudy, on mnie popycha cały czas.
<clears throat> Ma to po tobie.
I ja jadę. Ale ja jadę, zobacz. O, stanąłem. Ciap, nie, ciap, jadę jeszcze. Ciapuś dał, o, o, pa, jadę dalej, o. Powoli, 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 powoli. Jadę, jadę. No, come on. Ciapuś, ciapuś, proszę cię, no ciapuś, o, o, idź.
O, jest.
No, chodź, chodź, chodź i, no, no, popchnij, no, dawaj. No, no dawaj, no, dam ci mięso. Masz mięso i popchnij. No nie uciekaj! Ja pierniczę, ja ci daję mięso, ty kurna.
Mam drugiego mojego ciapka.
Eee! E, no wózek mi ucieka!
Jej.
Patrz, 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 o i patrz. I siup, i siup. O, koniec tory, no nie. Jep, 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 jep.
L J, L J.
Jep, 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 jep.
L J. L J.
Ja zbieram tory.
L J.
No co?
Ja tu czekać przy świątynia.
Ty poczekać, ja tu robić tory.
Dobra.
Ja ci coś pokazać, patrz. Patrz, ja, ja, ja mogę, ja mogę sprawić, że wózek jechać. Czekaj, bo mnie szkielet napieprzać.
Ła, gonić mnie, pająki mnie, gonić, pająki mnie, bla, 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 bla. Ciapuś, broń mnie, broń pana, broń pana, broń. Ty bydlaku, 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 bydlaku. Nie, bla, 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 bla. Nie zadzierać z jaskiniowiec. Ja, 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 ja. Dobrze, Ciapuś, dobrze, bardzo dobrze. Chodź tu. O, ja mu dać jedzenie, ja mu dać jedzenie, ja go cały czas karmić. Ja, mu, ja go cały czas karmić. Karmić, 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 karmić. Zostawić mojego ciapka, białe kutafony. Bo ja was zapieprzyć. Aaaa! E, e, e. Gdzie mój ciapek, gdzie mój ciapek? Nie! A! Zły wilk! A! Nie! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Gdzie mój pies? Gdzie mój pies? Gdzie mój pies?
Gdzie ty być?
E! Ja nie mieć miecza! A, ja nie mieć miecza! Bronić! A! Fuck! A! Nie, nie, nie.
Ja ci iść i pomóc.
No, bo ja uciekać.
Uciekasz?
No, ja już uciec. O, chodź, będziesz mój kolejny ciapek. Broń mnie. Broń ciapka. Dobrze! Zabij białego kutasa. Już, jest, już zdrowy jestem. Patrz, ja teraz popchnąć i jechać. Magic. No, dawaj, no dawaj, no, no dawaj, no. I, i jechać, o. Fuck, a, nie. Jechać, o.
Może ty przyjść po prostu.
A, fuck, a, nie. Ty, ja uwięzić, ja uwięzić, e, e, o, ja uwięzić pająk.
L J, ja zamykać wrota.
Co? Nie, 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 zostaw, nie, nie, nie beze mnie, poczekaj, poczekaj, bo mnie gonią, a, fuck, pieprzone ciule. Ja mieć dwa serduszka. Cholery jedne zasrane. A to twój ciapek, a nie, to mój ciapek, dobra.
Moje ciapki są z moim ze mną. Wszystkie czekają.
Czekaj, bo mnie gonią, a Jezus! Zabierać żelazo i spierdzielać!
Hmm, patrzeć, patrzeć.
Jezus Maria, Jezus Maria, Jezus Maria, Jezus Maria. He, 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 he. Ja już biec, ja już biec, ty poczekać, ty poczekać, ja już biec, ty poczekać. Eee. Aida hero. Ta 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 ra. Ta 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 ta. Czekaj, nie zamykaj! Ja, szum, zoom, zoom, niczym Matrix, a fuck!
Gdzie ty być?
A fuck!
Tam być, widzieć.
A fuck! E, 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 e. A, pająki! Bądź gotowy, bądź gotowy, żeby zamknąć. Bądź gotowy, bądź gotowy, bądź gotowy. Nie, nie, jeszcze nie! Wypuść, wpuść mnie! Kurde, ciulu! Nie! Kuźwa, wpuść mnie! Nie, e, e, e. Ty zdrajca, ty! Ty kuźwa zdrajca, ty! Nie!
O fuck! O nie! O fuck!
<laughs>
O fuck! Nie, one mnie bić! Nie, ja nie wiem.
Stać, nie ruszać go. No.
One burczeć na mnie.
Niedobry L J.
E, mały ciapek na mnie burczy.
Chodź.
Proszę cię, nie bij mnie. Proszę cię, nie bij mnie.
Chodź tutaj.
Ale one mnie biją.
Nie biją. Już nie, nie gryzną.
No jak nie? Dobre pieski, dobre pieski. <laughs>
Spokój, spokój. Ma być spokój.
Dobra, to chodź, chodź spać, bo mi się spać.
Dobra, idziemy.
Ojejku.
A ty mogłeś się szybciej zbierać.
Ale ty nie rozumieć, tam być białe kutasy i ja tam ciapek znaleźć. I... A ty, a właśnie, gdzie mój ciapek?
<laughs>
Ty mnie nie denerwować, gdzie mój ciapek? O kuźwa, o kuźwa, o kuźwa, gdzie mój ciapek?
Weźmiesz jednego mojego.
O kuźwa, o kuźwa.
Cześć.
Dobra, ten nie wstaje, ten nie wstaje, ten nie wstaje, ten nie wstaje, ten też nie. Fuck. A one na mnie burczą cały czas.
Co mnie gryźć?
Ciapek! Au! Idę po ciebie!
Twój ciapek gryzie mnie.
Idę po ciebie!
Tu jest, gryzie mnie.
Gdzie?
No chodź tu w tunel.
Gdzie? No idę. No przecież go tam nie było, e.
No skubię mnie skubaniec, no.
Jak?
Bo cię uderzyłem.
Kogo?
No ciebie.
Ożeż ty. Aha, myślałem, że ciapka. Dobra, nie możesz bić, ale nie ciapka. Wara mi od ciapka.
Chodź, bo tutaj skaczę i jak tu skakać, chodź.
No idę, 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 idę.
Żebyś ty to widział.
Ciapuś, zostaw go, ciapuś! Nie, ciapuś, leżeć, ciapuś, spokój, spokój, ciapuś, ej, spokój, siedź, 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 no siedź, siedź, siedź!
No.
O, dobra.
No.
Ech, ech, spokój, ciapuś. Ojejku. Ech.
No.
No już, dobry piesek, dobry.
To być w komplet wszyscy.
Dobry ciapuś, dobry ciapuś, dobry, dobry, ty mi pomóc, dobry ciapuś, no już. Dobry, dobra, to chudy, słuchaj, słuchaj. Ech, ech, ja się bardzo zmęczyć.
Mm.
I my chyba zakończyć odcinek tutaj.
Tutaj.
No, ech, bo ja już nie mieć siły normalnie. Już dosłownie patrz, o, już, już pluję mięsem dosłownie, o, o.
Wiesz co? Nie. Mam pomysł.
Co?
Chodź, tam jest taki jeden taki...
Pie, pie, pie.
Czekaj tym.
Co?
Poczekaj, popatrz, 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 popatrz. Chodź, chodź. Chodź.
Co?
No chodź. No chodź.
No.
No chodź.
A ty wiesz, że ja tu mieć taki sen?
Patrz.
Ej, ale chudy, chudy ja się bać.
My tam nie być, chodź.
Ale chudy ja się bać, ja tu mieć sen. Ja tu mieć sen.
I tam ten.
No, no ale...
Pieprzyć. Ała.
No, ja mieć tu sen i my, ja tu iść i tam być, ja, tam być ten, ten czarny murzyn i na końcu być portal. Taki o, tam jak tam.
Co ty ćpać? Mięty ja już nie mieć.
Sen taki mieć, no!
Ja ci nie dawać mięta. Mm. Dobra, chodź.
No, no, no dobra, no.
Sen mnie tam nie być. Ja tutaj mieć miecza.
<laughs>
Nie ryczeć. Nie denerwować już. Będzie dobrze. Gdzie to prowadzi?
Nie idź tak szybko, bo tu się boję. Dobra, teraz idź. O Jezu, jak tu ciemno. Czekaj, ma pochodnie. Yep. A, Boże, jaki tunel straszny. Światło na końcu. Tam być światło na końcu. O Boże. O matko, o nie, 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 o nie. A ty patrzysz, ty patrzysz, co to?
Co to być?
No i co ja mówić, co ja mówić, weź, weź nie, co ja mieć? To, o, to, o, właśnie to.
Wiedziałem, wiedziałem! Wiesz, co to może być?
Co?
Droga do domu.
A, a, a. Naprawdę? Tak myślisz?
Tak.
Okej, okej, dobra, ale dobra, ale dobra, ale dobra. Nie, to tak, to, to, ale, ale...
Nie mieć, na pewności nie mieć.
Nie, nie, ale dobra, ale nieważne, my tam iść, następny odcinek, haha. I ja wam przekazać bardzo ważna informacja, bo wy do mnie dużo pisać pod poprzedni odcinek, gdzie być następny odcinek, no to właśnie jest ten odcinek. I yy, ja już także łapki nie dawać odcinek, bo wy mnie obrażać w wiadomościach. I ja być zły i ja nie będzie tak wrzucać, bo yy, by dać łapki i już ma być odcinek, a ja tak nie mogę szybko rzucać, no. Musisz, musisz troszkę rozumieć, więc...
No nie, no bo my nie być maszyny.
No właśnie, więc wy łapki możecie dawać, ja będę za to dziękować, będę się cieszyć, chudy się też będzie cieszyć, ale no, ale odcinek będzie ta, ta jak będzie po prostu, wiecie, rozumiecie, no.
No.
Mam nadzieję, że rozumiecie i dziękuję wam bardzo za oglądanie i następny odcinek my tam iść, bo może tam być dom.
Yeah.
No, więc trzymajcie się, cześć i pa pa!
Pa, pa, pa.